Pokój i dobro. Doczekaliśmy się wiosny. Wreszcie jest ciepło, świeci słonko, przyroda budzi się do życia, wszystko zaczęło kwitnąć. I w tych okolicznościach takich sprzyjających przyrody chciałam Wam powiedzieć kilka słów o duchowości maryjnej, ponieważ w maju zbieramy się na nabożeństwach majowych, śpiewając bądź odmawiając litanię loretańską. Duchowości maryjnej może nas uczyć również święta Weronika Giuliani. Bardzo się cieszymy, bo właśnie w ostatnich dniach w wydawnictwie Serafin ukazał się już drugi tom zawierający obszerne fragmenty dziennika świętej Weroniki Giuliani. I o ile w wyborze fragmentów przy pierwszym tomie prowadził nas temat modlitwy, o tyle w tym drugim tomie, który właśnie się ukazał, tym tematem przewodnim jest Maryja. Weronika może nas uczyć tej duchowości, może nas w nią wprowadzać, pokazując własną relację z Maryją, to jak ona się rozwijała, zmieniała też na przestrzeni lat. Już jako mała dziewczynka, Urszula, bo tak została ochrzczona, miała taki niesamowity dar, że ukazywał jej się już wtedy Pan Jezus, Matka Boża i właśnie miała swój ulubiony obraz w domu rodzinnym przedstawiający Maryję z dzieciątkiem i wiele razy zdarzało się, że prosiła Matkę Bożą, aby podawała jej do rąk dzieciątko Jezus. I Weronika rzeczywiście to dzieciątko nosiła na rękach, z nim się bawiła. I taki jest to obraz symboliczny, może w pewien sposób zapowiadający jej dalszą duchową drogę, gdy rzeczywiście Maryja zawsze była obecna przy Weronice jako pośredniczka. Prowadziła ją do Jezusa i była obecna we wszystkich najważniejszych momentach relacji Weroniki i Pana Jezusa, jak mistyczne zaślubiny, czy jak otrzymanie stygmatów. W życiu świętej Weroniki Giuliani było bardzo wiele cierpienia. Ona godziła się na nie, przyjmowała je dobrowolnie, ofiarując je w intencji nawrócenia grzeszników, w intencji też uwolnienia dusz czyśćcowych, w wielu innych powierzonych jej intencjach. Było to cierpienie natury i fizycznej, i moralnej, i duchowej. Czasami wydaje się, że już tym cierpieniem, mimo że go pragnęła, mimo że przyjmowała je dobrowolnie, była już bardzo zmęczona. W Maryi znajdowała pewien odpoczynek, pewną ulgę w tym cierpieniu. I przeczytam taki bardzo krótki fragment dziennika świętej Weroniki, w której właśnie ona opowiada o takim momencie wytchnienia bliskości Maryi.
Najświętsza Dziewica objęła mnie serdecznie, mówiąc, abym była wierna, ponieważ ona zawsze będzie moją drogą mamą i chciała mieć mnie w swojej opiece. Wydawało mi się, że zrozumiałam, iż będzie mnie uczyła, jak we wszystkim moim działaniu mieć zawsze intencję, aby łączyć moje dzieła z wszystkimi dziełami, które ona wypełnia i z wszystkimi jej najświętszymi zasługami, że będzie mi służyła nimi, gdy będę chciała otrzymać jakąś łaskę, żebym zawsze prosiła o łaskę przez zasługi Jezusa i Maryi i abym we wszystkim i ze względu na wszystko pozwalała jej panować. Zrozumiałam, co w tym momencie powinnam czynić. W jej ręce wyrzec się własnej woli. Uczyniłam to i w akcie tego wyrzeczenia wydawało mi się, że Najświętsza Maryja przyjęła ten gest z wielką radością i ponownie ucałowała serdecznie moją duszę. To samo uczynił Jezus. Maryja była obecna w życiu Weroniki, w jej duchowej drodze, w mistycznych różnych stanach, doświadczeniach, ale również pomagała jej w bardzo konkretnych sytuacjach życia. Jednym z przykładów jest kapituła. Weronika, będąc wiele lat opatką, czyli przełożoną swojej wspólnoty, miała w obowiązku prowadzić, co tydzień zbierać siostry na kapitule i prowadzić tę kapitułę. Polegało to na tym, że siostry wyznawały sobie nawzajem jakieś publiczne swoje przewinienia, przekroczenia obowiązującego je prawa, reguł i tak dalej. I zadaniem Weroniki jako opatki było dać każdej z osobna jakieś pouczenie, wskazanie, nałożenie również pokuty. Ona czuła się zupełnie do tego niezdolna, ponieważ uważała siebie za największą grzesznicę i tym bardziej niegodną, żeby kogoś innego pouczać, prowadzić i tak dalej. Dlatego prosiła o pomoc Maryję. I ta pomoc była na tyle konkretna, że w czasie kapituły Maryja rzeczywiście podpowiadała jej jakby słowa, które powinna każdej konkretnej siostrze powiedzieć. Przykład tego znajdujemy w dzienniku. Akurat ten fragment został przetłumaczony i zamieszczony w tym tomie pism świętej Weroniki. I tutaj przeczytam taki bardzo krótki fragment. Między innymi, tu jest wiele imion sióstr, ale przeczytam dwa przykładowe. Siostrze Annie powiedz, aby była posłuszna. I wskazałam kilka ważniejszych punktów dotyczących obserwacji i nakazów reguły. Siostrze Marii powiedziałam, aby we wszystkich swoich działaniach czyniła wszystko tak, jakby to było pierwszy raz, ponieważ inaczej nie będzie tego nigdy robiła z taką doskonałością, jak trzeba.
Oraz aby wykonywała to, jakby to był jej ostatni raz, ponieważ kto wie i nas zapewni, że to nie jest ostatni raz. Sumarium to jest zbiór świadectw sióstr, spowiedników, różnych osób, które znały Weronikę, zebrane tuż po jej śmierci na potrzeby późniejszego procesu beatyfikacyjnego i kanonizacyjnego. Siostry opowiadają, jak wielkie znaczenie miały dla niej i świadectwo Weroniki, ale również jej pouczenia, jej wskazówki duchowe, że rzeczywiście jakby mówiła to z taką mocą, która gdzieś pochodziła z nieba, można powiedzieć, była nadzwyczajna i one naprawdę chciały się nawracać, naprawdę chciały zmieniać swoje życie, naprawdę chciały stawać się święte i rzeczywiście wiele sióstr przez te wieki ostatnie w klasztorze w Città di Castello umarło w opinii świętości. Najbardziej znanym owocem tego wpływu duchowego Weroniki jest błogosławiona Floryda Cevoli, która była jej nowicjuszką, później zastąpiła ją w funkcji mistrzyni nowicjatu i w końcu została po niej przełożoną wspólnoty. A dziś jest błogosławioną, ogłoszoną błogosławioną przez Kościół, możemy również ją czcić obok świętej Weroniki. Inny przykład pomocy bardzo konkretnej Maryi wobec Weroniki było dyktowanie jej dziennika. Zapisywanie tych swoich doświadczeń duchowych na piśmie było przez spowiedników i biskupów kolejnych nakazywane Weronice. Ona musiała to czynić pod posłuszeństwem, a ponieważ jej dzień wypełniony był modlitwą, posługą też wobec wspólnoty, już jako opatka musiała zająć się zarządzaniem całym klasztorem, zadbać również o sprawy materialne. Do furty przychodziło wiele osób. Ona była też coraz bardziej słaba, miała wiele chorób, bardzo wiele cierpiała. I na prowadzenie dziennika tak naprawdę zostawała jej tylko noc. Nie miała już siły, często nie umiała zebrać myśli, aby prowadzić te zapiski. Wtedy właśnie prosiła o pomoc Maryi i ta dyktowała jej dosłownie słowo po słowie, co ma zapisywać. Także przez ileś lat ten dziennik jest pisany w drugiej osobie liczby pojedynczej. Być może jest to jedyny taki przypadek w historii Kościoła, kiedy dziennik rzeczywiście jest pisany dokładnie pod dyktando Maryi. I chciałam przeczytać też taki drobny fragment tego dziennika pisanego właśnie w drugiej osobie. To są ostatnie stronice zapisane przez Weronikę, ona niedługo później już zmarła. Moja córko, czyń zgodnie ze świętym posłuszeństwem. Przypomnij sobie, że we wspomnianym miesiącu otrzymałaś specjalne łaski. Wielokrotnie uczestniczyłaś w cierpieniach Najświętszej Męki Chrystusa, jak również wiele razy odnawiały się w sercu mojego serca moje boleści.
Napisz, że ja Ci wszystko przypomnę. W pierwszy piątek Wielkiego Postu rozpoczęło się nowe cierpienie. Nocą byłaś u mych stóp i w imieniu posłuszeństwa prosiłaś mnie o łaski, zwłaszcza o to, abym podała Ci sposób i zasady co do przeżycia tego Wielkiego Postu. Objęłam Cię i pozwoliłam Ci odpocząć na moim łonie. Tu mogłaś zjednoczyć się z moją duszą. Na zakończenie chciałam Was zaprosić do wspólnej modlitwy. Wiele modlitw inspirowanych duchowością świętej Weroniki Giuliani, czy wprost zaczerpniętych z jej dziennika zostało zebranych w takim małym modlitewniku. Znalazłam miłość na modlitwę ze świętą Weroniką Giuliani. Natomiast w tym tomie pism świętej Weroniki możemy znaleźć akt oddania się Najświętszej Maryi Panny, który ona odmówiła 21 listopada. To wtedy wspominamy właśnie ofiarowanie Najświętszej Maryi Panny. To był początek rekolekcji, które ona odbywała. Ja przeczytam teraz ten akt w swoim imieniu, a zapraszam każdego z Was, aby włączył się w tę modlitwę, aby wypowiedział te słowa we własnym imieniu, wypowiadając też własne imię. Laus Deo. Ja, siostra Judyta, niegodna służebnica Najświętszej Dziewicy, pod jej opieką mam zamiar postępować. Niech całe moje życie będzie nieustannym nowicjatem pod pieczą tej boskiej mistrzyni. To zamierzam czynić w tym krótkim życiu, które mi jeszcze zostało. Dziś pragnę zjednoczyć się z dziewicą i na jej wzór ofiarować siebie samą Bogu, oddając w ręce Najświętszej Dziewicy moją wolę, ażeby ona uczyniła z niej dar swojemu Najświętszemu Synowi, bym tym sposobem mogła rzeczywiście oderwać się od siebie samej i od wszystkiego. I aby móc odpowiedzieć na to, co mi Bóg nakazuje, dzisiejszego dnia rozpoczynam te ćwiczenia duchowe, które chcę kontynuować przez całe me życie, aby czynić wszystko jako pokutę za moje wielkie grzechy i za tyle niewdzięczności i niewierności wobec Boga. Amen.